Pole prawa naturalnego, następny krok wiedzy. Wstęp. Wyobraź sobie, że wszystko, co do tej pory poznałeś, opiera się tylko i wyłącznie na dualnej szachownicy, na której nie znajdziesz konkretnych jednobrzmiących odpowiedzi, lecz dualny bełkot, oparty na tezie i antytezie, które wytwarzają ideologie, takie jak dobro i zło, dwa, Bóg i sztan, prawica i lewica, kocham i nienawidzę, potrzebuję i nie potrzebuję. Nawet jeśli w danym momencie nie ma realnego przeciwnika, to uzależniony od systemu umysł wytworzy wewnętrzny konflikt, gdzie brak zdecydowania dąży do powstania wymuszonej antytezy, a każdy wytworzony remis będzie dążył do rewanżu. Cała ta czarno-biała gra toczy się na wielu równoległych szachownicach, co daje ci teoretyczny wybór sześć, jednak wybór jest tylko formą podziału, a wygrana lub przegrana przenosi cię na kolejne pole gry. Całość można wygrać definitywnie tylko w jednym przypadku, gdy nie dasz się wciągnąć na żadną szachownicę i jesteś w stanie wytworzyć własne jednobarwne pole wychodzące poza dualne schematy. Na szachownicy lądują różne osobowości osiem, zaprogramowane do kreowania przeróżnych kroków i ról społecznych. Niektóre z tych fetyszy dziewięć tytularnych wspierane są przez prawo zwierząt dziesięć, co daje im większe pole ruchu. Jednak pomimo tego królowie, królowe, politycy są tak samo wykorzystywani przez system, jak zwykłe pionki, zależne od trzeciej siły. Prawdziwe ja osiemnaście, będące pochodną klarownej świadomości, zaczyna od spalenia wszystkich przejawów egoizmu osiemnaście i towarzyszących mu podziałów, co wytwarza czyste pole prawa naturalnego, na którym powstaje powoli rozwijany personalny wszechświat dziewiętnaście, który nie tylko samostanowi, a przede wszystkim samoogranicza wymiar swego świata w taki sposób, aby nie przeszkadzał on innym, co tworzy wzajemność wszystkich wartości. Szachownica tezy i antytezy została stworzona przez trzecią siłę, trzy, która stworzyła grę jaskini platońskiej cztery, ale sama nie bierze w niej udziału, nastawiając tylko kolejne ideologie przeciwko sobie, co przynosi jej niebotyczny zysk z ludzkiego, egoistycznego zatrzetrzewienia, które dąży krok po kroku do otwartej wojny i rewolucji, która przenosi podziały na kolejne szachownice. dwadzieścia. Pierwsze ostrzeżenie przed dualnością. Pierwsze ostrzeżenie przed nieskończoną dualność otrzymuje człowiek w wieku wczesnego dojrzewania, kiedy to powstaje w nim coś takiego, jak bunt wieku młodzieńczego, co nie jest spowodowane hormonami, lecz pierwszym spotkaniem młodego człowieka z dualnym kołem bez wyjścia, które jest nazywane systemem. Konflikt logicznie myślącego umysłu z systemowym schematem żerowania człowieka na człowieku prowadzi do indoktrynacji, depresji pięć i reedukacji, co umieszcza w człowieku kolejne elementy poprawności politycznej, opartej na wszechogarniającym daną jednostkę podziale.
Prawo zwierząt, zwane prawem stanowionym dziesięć przez silniejszego, nie rozwiązuje żadnych problemów, ponieważ jeśli A U I system prawny rozwiązałby problem jakichkolwiek przestępstw, nie byłoby już potrzeby utrzymywania owego prawa i idącej za nim hierarchii, która wykorzystuje przestępstwa jako narzędzia swojej władzy, która aby być skuteczną musi posiadać straszaki wynikające z w przestępstw. Zanim na dobre zaczniesz czytać, zaakceptuj zasady panujące w kręgu mojego domu, jeden oznacza link pod tekstem, lub opuść moje domostwo, strzeżone przez prawo naturalne. Jeśli korzystasz, korzystaj z całości wraz z linkami, ponieważ cytat może być zastosowany w złej intencji. Fundament. Jak już wiemy, prawo naturalne sześć jest podwaliną płaskiej struktury społecznej jedenaście oraz ludzkiej wolności i równości, które stoi ponad ideologią prawa stanowionego, będącego prawem bestii siedem, w którym owa bestia lub ktoś teoretycznie silniejszy ma niczym nieusprawiedliwione prawo dyktować słabszemu swe warunki, a zatem prawo stanowione nie jest prawem, lecz sposobem na podporządkowanie sobie kogoś. Ktoś nie chce dobrowolnie ulec szantażowi ze strony silniejszego, na ten przykład. Jeśli kura chce bronić swego życia i życia swoich dzieci przed lisem, ta nie może tego zrobić, ponieważ jest to niedemokratyczne, niezgodne z prawem, a przede wszystkim jest to niepoprawne politycznie i zagraża społeczeństwu wszystkich lisów, co ma oznaki mowy nienawiści i braku tolerancji. Tak wygląda nasze życie, stadne życie wśród bestii siedem, które wytworzyły sobie idealne środowisko bytowe kosztem całego społeczeństwa. Prawo naturalne to pole istniejące ponad fałszywym pojęciem dobra i zła dwa oraz słuszności i niesłuszności, ponieważ są to ideologie dążące do zwady, kłótni, wojny i podziału. dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa utknęło w sferze zmanipulowanego podziału, gdzie dobro i zło jest bronią trzeciej siły, która kontroluje społeczeństwo za pomocą miliardów dualnych tez i antytez. Podział jako wysublimowane dualne kłamstwo jest poza zasięgiem materii prawdy, która z niewiadomo jakiego powodu ukrywa się przed poprawnością polityczną, ponieważ najczęściej nie posiada własnego pola. Przeciętny człowiek nie umie sobie wyobrazić ani godziny bez dzielenia siebie, środowiska, innych ludzi i wszystkiego, co go otacza, ponieważ coś jest fajne lub niefajne, dobre lub złe, ciekawe lub nieciekawe, ale nikt nie zwraca uwagi na głębszą wartość istnienia zgodnego z prawem naturalnym. Prawo naturalne zawsze wskazuje na niewygodną prawdę, na którą musisz się zgodzić, aby osiągnąć stan całkowitej świadomości i zgodności jestestwa z rzeczywistością R A L I S czternaście. Świadomy siebie człowiek doskonale wie, że lepiej zrezygnować z jakiegokolwiek wyboru, niż złapać się na niekończący się szereg dualnych opcji przewijanych bez końca.
Czy hierarchia jako twór bionegatywna trzynaście i memetyczny dwanaście ma jakąkolwiek wartość w obliczu wolności i równości, które obywają się bez władzy i kontroli? Czy media i internet mają jakąkolwiek wartość, ustawicznie propagując podział, konflikt, zniszczenie, zamordyzm czy mowę nienawiści? Ten świat w takiej konfiguracji, jaką obecnie znamy, musi przestać istnieć, ponieważ jest schematem teatralnej osiem władzy człowieka nad człowiekiem, który istnieje tylko dlatego, że wspierają go przeróżne fetysze, o które ciągle prowadzona jest fizyczna wojna i umysłowa rewolucja. piętnaście. R A L I S czternaście. Moje królestwo, rzeczywistość, pole prawdy to nic innego, jak prawo naturalne, leżące ponad dualnością dobra i zła. Do prawdy można także dojść poprzez miłość, jednak ta droga jest zarezerwowana tylko dla tych, którzy już wcześniej odkryli drogę prawa naturalnego, ponieważ ludzie dążący do prawdy poprzez miłość nie są zainteresowani dojściem do celu, lecz skupiają się na samej przyjemności drogi, co zmienia życie w ciąg różnych bezcelowych gier i zabaw. Taka droga to ciągły wybór dobra i zła, czyli przyjemności i nieprzyjemności. Ten wybór nie pozwala ci uciec i odkryć krainy pola prawdy, rzeczywistości, a przede wszystkim nieznajomość prawa naturalnego nie przebudzi prawa oporu. sześć. Wszystko, co robisz, to forma biernego zaakceptowania lub odrzucenia podrzuconej tobie ideologii, która utrzymuje przy życiu materialny świat fetyszy. Te ideologie zabierają tobie wolność, a więc tracisz koronę swego wewnętrznego królestwa, sprzedajesz siebie i oddajesz się w niewolę obcych ideologii tezy lub antytezy. Królestwo, do którego prawda nigdy nie zagląda. Myśli i emocje szesnaście należą do królestwa dualności, do którego prawda nigdy nie zagląda. Nicość bez myśli i emocji wychodzi poza ich jałowość, ponieważ kreuje świat rzeczywistych wartości. Ludzie zamknięci w dualności celebrują religie, ustroje, schematy oparte na kłamstwie dobra i zła. Większość społeczeństwa opiewa dualność oraz to, co jest użyteczne, siedemnaście i nieużyteczne, stąd brak wyboru prowadzi cię do nieużyteczności dla tych, którzy chcą korzystać z ludzkiej naiwności dla swoich celów. Świat wolny od zaprogramowanych myśli i emocji neguje działania skierowane na zewnątrz, co czyni taką osobą bezproduktywną dla systemu wyzysku i użyteczną dla własnej jaźni. Rdzeń. Miłość i nienawiść także zanikają, ponieważ prawa naturalne wskazuje na to, co jest właściwe i celowe. Miłość jest tylko sposobem dotarcia do pola prawdy, rzeczywistości, co pozwala złączyć wszystko, co prawdziwe w rdzeniu prawa naturalnego. Choć większość poszukiwaczy opowiada tylko o miłości, nieustannie poruszając się wzdłuż wymarzonej drogi, której cel zagubił się w tezie i antytezie, co nigdy nie pozwoli odkryć istoty prawa naturalnego. Ludzie bez przerwy spacerują i szukają wyższych, szybszych, mocniejszych fetyszy, spędzając życie na zautomatyzowanych bieżniach, których przemierzanie nigdy, nikogo nigdzie nie doprowadziło.
Jeśli przez całe życie pracowałeś na to, aby stać się kimś, kim nie jesteś, a kiedy wreszcie zacząłeś podążać własną drogą, inni zaczęli cię uważać za nieroztropnego, a mimo to, to właśnie ty nie popełnisz już żadnych błędów, ponieważ nie przemierzasz ciągle tej samej dualnej drogi, tylko obierając cel własnego pola, dotarłeś do niego lub idziesz w dobrym kierunku, czego nie może zrozumieć obserwujący cię tłum ignorantów, miotających się pomiędzy tezą a antytezą. Istoty bionegatywne trzynaście, bestie siedem uważają towarzyszący im ludzki, ale nie człowieczy żer za formę kapitału dwadzieścia jeden, tanią siłę roboczą i mięso armatnie, uczestniczące w grze tezy i antytezy, przez co gra nadaje ludobójstwu pozory autentyczności i naturalności, w wyniku czego można winę za proces ludobójstwa scedować na ofiarę, która jest zjadana przez wewnętrzne poczucie winy i rozdarcie ideowe. Masz prawo odkryć własne pole, pole prawa naturalnego i własnego królestwa. Dydymus. Akademia Filozoficzna Dydymusa.